Był rok 1960, jak pamiętam. Wtedy znalazłem się po raz pierwszy w Gorzowie. A znalazłem się z prozaicznych przyczyn. Po prostu chciałem zrobić państwową maturę, jako że miałem wcześniej maturę seminaryjną, które władze komunistyczne oczywiście nie uznawały. Maturę zdałem, o dziwo, mimo że nie byłem orłem, zwłaszcza z przedmiotów ścisłych. No i wtedy groziło mi wojsko i pomyślałem sobie, o studia już było za późno myśleć, i pomyślałem sobie, że żeby uniknąć wojska, zjawiłem się w gorzowskim studium nauczycielskim. I to była moja jak gdyby pierwsza taka droga i kontakt z prawdziwą plastyką. Moim mentorem, dobrym nauczycielem, potem nawet bym powiedział guru, był Mieczysław Rzeszewski, który mnie jak gdyby uczulił na sprawy plastyczne, wiele mnie nauczył. Pierwsza moja praca to było w technikum budowlanym w Gorzowie. To było świeżo otwarte przez słynnego dyrektora Ryszarda Gronca. Ja tam miałem świetne przedmioty, bo uczyłem historii architektury. Architektura była moją pasją, to się wiązało trochę z plastyką. I w tejże szkole przetrwałem lat 16. To właśnie wspomniany Mieczysław Rzeszewski zarekomendował mnie ówczesnemu dyrektorowi Muzeum Okręgowego Zdzisławowi Linkowskiemu, żeby stworzyć Galerię Sztuki Współczesnej. Ja o tym mówię z takim dosyć dużym akcentem, dlatego że w ówczesnych czasach, w tamtych czasach, w latach 70. było w Polsce 49 województw.
Gorzów, ponad 100-tysięczne miasto, nie miał w ogóle galerii sztuki współczesnej. Więc ta pierwsza galeria, którą nazwałem Oficyna, jako że znajdowała się w bocznym budynku vis-a-vis głównego gmachu Muzeum Okręgowego, to była taka namiastka jak gdyby późniejszego biura wystaw artystycznych. Tam zrealizowałem kilka zupełnie chyba udanych wystaw, między innymi Stanisławski, między innymi Duda Gracz i wiele, wiele innych. Ale kiedy w 80. roku pojawiła się szansa na prawdziwą galerię sztuki współczesnej, znów nieoceniony Mieczysław Rzeszewski zarekomendował mnie z kolei w władzach Wydziału Kultury, że mógłbym przejąć rolę organizatora i pierwszego jak gdyby szefa takiej galerii. Zostało powołane, dokładnie pamiętam, 6 stycznia 1980 roku. I znowu podkreślam, jako 46. placówka na 49 ówczesnych województw, więc byliśmy bardzo mocno, jakby, że tak powiem, zapóźnieni w tej materii. Skoro tak późno powstała Galeria Sztuki Współczesnej w Gorzowie, ja natychmiast rzuciłem się na wielkie nazwiska i zawsze argumentowałem tym, że nasza sala ma znakomite warunki, bo rzeczywiście jest tutaj grubo ponad 300 metrów kwadratowych, sala o wysokości ponad 5 metrów z naturalnym oświetleniem. I to było ważne dla tych artystów, którym proponowałem wystawę. Pamiętam, że w ówczesnym wychodzącym jeszcze Przekroju była taka wzmianka i zdjęcia chyba Plewińskiego, gdzie pokazano młodego zakopiańskiego artystę Hasiora, który robi jakieś niestworzone rzeczy. Strasznie mi się to podobało. I kiedy właśnie zostałem szefem Biura Wystaw Artystycznych, natychmiast pomyślałem, no, że przecież muszę swojego ulubionego artystę ściągnąć do Gorzowa. Pamiętam, że napisałem, będąc jeszcze studentem, a później będąc szefem tej galerii Oficyna, napisałem do niego taki wylewny list. No, był to dla mnie idol, więc dzisiaj wygląda to trochę śmiesznie, ale wtedy rzeczywiście tak podchodziłem do tego nazwiska. Hasior oczywiście mi nie odpisał i kiedy zostałem Dyrektorem Biura Wystaw Artystycznych, które podlegało Centralnemu Biuru Wystaw Artystycznych w Warszawie, w Zachęcie. Zachęta organizowała przynajmniej raz w roku takie zjazdy wszystkich szefów tych placówek. Ja pamiętam, na takim zjeździe był Ryszard Kabaciński, ówczesny dyrektor galerii w Koszalinie. I on mówi, słuchaj, Hasior jest w Koszalinie, on tam realizuje ten swój słynny, później słynny ten pomnik z tymi ptakami. Kabaciński mnie przedstawił. Pamiętam, Hasiora klęczał na koronie stadionu, bo tą realizację robił jak gdyby nie miał wielkiej pracowni, więc realizował to rysując w skali 1 do 1 te elementy do tego pomnika. Hasior klęczał, Kabaciński mnie przedstawił, Hasior popatrzył na mnie tak w góry i wtedy chyba sobie uzmysłowił, mówi, a to pan. Wtedy wstał, przywitał się ze mną. No i tak się zaczęła moja fizyczna, jak gdyby, mój fizyczny kontakt z Hasiorem, moja pierwsza znajomość. Bardzo szybko żeśmy się, ja tak mogę powiedzieć, zaprzyjaźnili. On widział tu moją fascynację jego twórczością. Ba, stwierdził, że dużo wiem o nim. Zaprosił mnie do restauracji i o dziwo, Hasior był 10 lat ode mnie młodszy, ale zaproponował mi przejście na ty. No i oczywiście trzeba było wychylić lampkę alkoholu. Owocem tej przyjaźni było to, że już rok później, to był rok 1982, miał tutaj w tej dużej sali dużą wystawę pierwszych prac, a druga wystawa była 9 lat później, w 1991 roku. I wtedy w ogóle był taki zwyczaj, że jak artysta wystawiał w galerii, wystawiał w BWA, żeby mu jak gdyby zrekompensować te trudy, podróż, był zwyczaj, że kupowało się dla artysty jakąś tam pracę. I chcę tu podkreślić, że w tamtych siermiężnych czasach, jeszcze komuny, te placówki miały na to budżet. I myśmy mogli od czasu do czasu pozwolić sobie na kupno nawet znaczących prac. Było to później tak, że Hasior, widząc, że ja już mam kilka prac, Sam niekiedy dzwonił czy pisał do mnie, proponując, mówi, że no miałbym do twojej kolekcji jakieś tam następne. Także jeśli chodzi o tą stworzoną kolekcję, wśród której tutaj się znajdujemy, ja nie miałem ogromnego wpływu na jakość prac. On sam sugerował, ale robił to chyba sensownie, dlatego że jeżeli przejdziemy się po tej galerii, to ta kolekcja jest w miarę spójna, ona się trzyma. A lata, najwcześniejsza praca jest tam na początku, to są czarne wodospady, no a ostatnie to już są daty, koniec lat 90. No wiadomo, Hasior już w 2000 roku nie żył, więc już dalszych zakupów nie było. Trochę boleję, bo był również pomysł, żeby w Gorzowie, nawet w związku z tą kolekcją, tutaj przed BWA na Skarpie stanęła prawdziwa rzeźba. Hasior wymyślił, że będzie to krzew gorejący. Akurat wymyślił taką pracę bardzo trudną w realizacji, bo rzeczywiście to drzewo, które zakończone były dłońmi, całymi ramionami ludzkimi, one miały płonąć. I myśmy powołali taki sztab realizacyjny. Wymyśliliśmy się, jak to miało wyglądać. Mało tego, zrobiliśmy nawet odlewy tych dłoni, tych członków. No, ale tak jak mówiłem, był to już koniec lat 90. Stilon upadł, komuna upadła, Hasior już szwankował na zdrowiu, także nie udało mi się tej rzeźby zrealizować, a szkoda. Dlatego, że w Polsce mimo tych wielu realizacji, jedyna rzeźba, jaka przetrwała do dziś w stanie całościowym, to wspomniany ten pomnik w Koszalinie, chociaż on już nie wygląda tak jak pierwotnie. Nie ma już ptaków szczecińskich, one są też w formie szczątkowej gdzieś tam przeniesione do parku. Słynne organy czorsztyńskie, one niby się ostały, ale zupełnie zmieniły formę. A szkoda, bo dla mnie, no Hasior i nie tylko dla mnie, to jeden z najwybitniejszych chyba twórców w polskiej plastyce. W roku 70 bodajże piątym ogłoszono konkurs na najbardziej popularnego, cenionego artysty i właśnie wygrał wtedy Hasior, równolegle chyba z Tadeuszem Brzozowskim. Dzisiaj trochę dziwne, ale Hasior poszedł jak gdyby w zapomnienie, chociaż dzięki tutaj właśnie tej kolekcji, dzięki Aktualnemu dyrektorowi Gutkowi Nawrockiemu, no ten Hasior od czasu do czasu jest gdzieś tam pokazywany w różnych placówkach. I sądzę, że słusznie. Także jest to niewątpliwie największa kolekcja po kolekcji zakopiańskiej. Oczywiście Hasior nie był ani rozpieszczany przez władzę z wielu względów, a szczególnie przez artystów, którzy, no, dla nich Hasior nie miał konkurencji, że tak powiem, więc przemawiała przez artystów jak gdyby zazdrość i on nie był hołubiony. Pamiętam, jak długo musiał walczyć o tą pracownię w Zakopanem, w dawnej leżakowni. Bardzo długo. I pamiętam, że otwarcie tej pracowni leżakowni słynnej przy Jagiellońskiej miało miejsce w maju 1985. Dokładnie prawie w tym samym czasie, kiedy myśmy otwierali naszą stałą galerię tych prac gorzowskich. I trochę żałuję, bo tutaj na tej antresoli znajduje się bodajże 25 prac. Kilka rzeczy uległo, wymaga renowacji, a 4 sztandary, które są również takie koronne dla twórczości Hasiora, one się nie mieszczą w gabarytach i one są jak gdyby umieszczone w magazynie. Kiedy zaistniała gorzowska kolekcja, zaczęto o niej mówić, zaczęto o niej pisać. Mało tego, pamiętam, kiedy byłem tutaj szefem tego Biura Wystaw Artystycznych, miałem wiele zapytań i propozycji, próśb w zasadzie, o pokazywanie tej kolekcji w innych miastach Polski, ba, za granicą. I ja tu muszę powiedzieć, że w tamtych ciężkich czasach komuny, kiedy w ogóle ludzie nie mogli podróżować po Europie, po świecie, ja dzięki kolekcji Hasiora no, zwiedziłem Europę. Byłem dwukrotnie w Londynie, byłem w Budapeszcie, byłem w Wiedniu, byłem w Bratysławie. Mało tego, Hasior był pokazywany nawet w dalekich Chinach, oczywiście wybiórczo. Mówię o tym dlatego, że jednak Hasior był doceniany, był pożądany. A dlaczego akurat kolekcja nasza jeździła po tych miastach, po Europie? Dlatego, że Hasior miał ogromnie dużo propozycji tych wystaw po tych jego sukcesach.
Ale Hasior był jak gdyby zmęczony i on niechętnie już wciąż przemieszczał się z tymi pracami. I on wtedy, kiedy dzwoniono do niego, czy pisano do niego, on mówi: słuchajcie, w Gorzowie jest niezła kolekcja, tam jest taki mój przyjaciel, nazywał mnie bardzo ładnie, mnie to pochlebiało, to mój taki medyceusz i on może wam udostępnić. Ja szczerze mówiąc, nie zawsze się zgadzałem. Najpierw też musiałem poznać warunki ekspozycyjne, ale później ulegając jak gdyby prośbie Hasiora, no, ekspediowałem te prace. One są kłopotliwe w montażu, w przemieszczaniu się, ale mówię o tym dlatego, że chcę pokazać, że ta kolekcja jednak ma ogromne znaczenie. Ona jest ważna nie tylko dla tej placówki, ale sądzę, że dla miasta Gorzowa. No szkoda, że nie powstał jakiś taki stały element, jakaś dominanta, a propos zamiast tamtej dominanty nad Wartą, którą nie mogę zaakceptować i z którą mi się trudno pogodzić.